Siema widzowie, z tej strony Kubuś! Dzisiaj jest niesamowity odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie pójdziemy do tej dyskotece w tym budynku ogólnie. I no, fajnie będzie, idziemy tam, tylko... Mm, miałem się spotkać z kolegą, tylko go nie ma. Mm. O! Ty! Wyszedłeś, co jest? Co jest? Ty tam się dusisz?
Pomocy!
No pomagam ci, patrz!
No taki!
Dobra, dobra, e, dobra, dobra, chodź, idziemy do tej dyskotece, o której mówiłem dzisiaj.
Szcz- dobra, szczury mnie gryzły. Chyba? Wow, naprawdę?
Dobra, chodź. No, naprawdę.
Mnie szczury pogryzły. Chyba jeszcze chyba mam jakąś chorobę, bo mnie sz- szczury pogryzły.
A, dobra, to weź spokojnie, będzie git. Ja ci mówię. Wchodzimy do tej dyskoteki, tu jest jak... Zapraszam do domu strachu. Uuu.
Ja mówiła, że to dyskoteka.
A, no. O kurde, nie, kręci mi się w głowie, czemu ja tak nieraz ciemniej widzę i jaśniej.
Ja też!
Dobra.
O co chodzi?
Dobra, chodź tutaj, nie, nie. Co tu? Co to jest za pokój? Ja tu nic prawie nie widzę. Nie, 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 nie rób tego nic. Czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ciekawe.
Dobra, czekaj. A wow, dusi, czekaj, kur, dusiłem się w ścianie normalnie. Chodź, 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 chodź. Dobra. Zobacz, sprawdźmy ten pokój jeszcze. Eee, co tu pisze? Aha.
Ała! Róża mnie jakaś odgryzła.
Kurde, otęptany dom normalnie to jest. Dobra.
Kurwa! Szatan! Szatan, szatan!
Czekaj, żyjesz? Żyjesz?
Żyję.
Dobra, chodź, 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 chodź. Eee, dobra, co to jest za pokój?
Pomocy!
O, tu, o ku... Dobra, jedziemy piętro wyżej, szybko! Dobra.
Ała, spadłem! Ała!
To czekaj, czekam na ciebie, chłopie, mam mało serca.
Krwawie!
Ej, czekaj. Czekaj, czekaj. Dziwny pokój w ogóle. Dobra, czekaj, ja tam pójdę, wiesz?
Co tam jest?
Ej, tam coś kryje się. Nie, nie rób tego.
A!
Nie.